Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest piękna sobota. Mercy, Mercy jest cała brudna. Merci, pokażcie. Merci, cała brudna od, e, od trocin. Rozpakowywałem przesyłkę. Jak chcecie zobaczyć, jakie jajeczka, to zapraszam na Instagrama. E, trawka posiana, jak widzicie. Także super. Ja się, ja się cieszę. O, tutaj cyk. Widać Podlana tym wałkiem, walcem. Przejechałem tutaj, widzicie. Także super wszystko jest. Tutaj kurka odpoczywa. Trixie. No, wszystko ładnie współgra. Jeżeli chodzi o kwokę, no to kwoka wysiaduje, ale spod kwoki raczej nic się nie wykluje. Także czekamy. Jak to oglądacie, to już się wykluły. A jak teraz to nagrywam, to jeszcze. Dwa dni do klucza. Także się cieszę. No i co? Będą fajne, malutkie kurczaczki. Od tej rudej też, najprawdopodobniej. Ale to będzie taki miks. Tutaj wszystko ok. U kurek jajkę znoszą elegancko. Cyk. Ale daję tą cebulą, powiem Wam. Tutaj no leci, ale tak wolno. Także tutaj jeszcze mają. Widać, że. Nie starcza im, bo piją stamtąd. Także no tu się lekko napełnia powolutku, wszystko jest tak to ok. Jedzą, komają i myślę, że dzisiaj coś będę robił przy gęśniku, żeby coś tam już zrobić, skończyć. Ten podest może zrobię i zaraz wam pokażę z jakiej sztucznej trawy będę chciał go zrobić. Ok, więc tutaj mam tą trawkę, no i wiecie, taka trawka idealnie będzie się wchodzić, myślę. To też ma chyba odprowadzenia dziurki, tak. Także jak woda, to szybko wyschnie, i tak dalej. Podest, zaraz będę musiał się wziąć za ten podest, żeby go fajnie zrobić. Dosyć długi, żeby miały ten skos, nie był aż taki mocny. A trawki mam, więc starczy. Tu tak, sirki na luźno. Sobie tutaj chodzą. Zajrzymy tutaj do tej kwoki. Tak, w zasadzie wiecie, co? Te seramy wchodzą tutaj do kurnika. Nie wiem, czy w zasadzie. O, tutaj teraz są. Czy one w sumie tu nie. W sumie by mogły być z nic z wnioskami z silkami, nic by się nie stało. Więc myślę, że jak najbardziej. Tam piszecie w komentarzach, że słychać jakieś odgłosy kurczaczków, ale nie, nie ukrywam przed wami nic, nic. Raczej takiego. Szczerze, nie patrzyłem, co wy tam oznaczacie, jakie piski, ale muszę zobaczyć. Może to, nie wiem co, to szczerze. Dobra. Więc ja będę leciał, biorę się do roboty, a my widzimy się, jak już coś będę robił. Dzisiaj jest bardzo ciepło ale wiecie co przemyślałem no, zresztą już wam mówiłem, że podest, te drzwi będą drzwiami i otwierane tak tutaj a podest będzie podestem, czyli e, czyli na stałe będzie zamocowane jakoś tutaj o tak, w taki sposób zrobię go i właśnie na to dam tą trawę także tak no i tutaj trzeba będzie te drzwi też zamocować, najpewniej ten kurnik nie będzie stał w tym miejscu Dlatego nie będę jeszcze mocował tych drzwi ze szkłami, żeby się nie uszkodziły podczas przenoszenia. I tak to tutaj wygląda. Trzeba zrobić ten podest, także myślę, że wezmę się za to dzisiaj. I malować na no to dopiero początek maja jakoś. Tutaj ładnie już wszystko puszcza liście. Ok, jest godzina myślę, że 16 coś takiego pokażę wam sprzęt tutaj yy, i tutaj i w kurniku o czyściutko w kurniku wysypałem trochę słomy o tutaj też czyściutko yy, gniazd nie zmieniałem bo jest w sumie czysto ile mamy jajek 6 yy, plus 5 mamy 11 yy, 15 yy, 17 18 i tu przed e, tym... O kurczę, a ta kurka co? O niedobrze e, Ale tutaj przed kurnikiem słama i tak to wygląda. Tutaj no powoli leci, ale leci. Jakoś im to leci. Cały czas patrzę czy mają wodę. A powoli ale mają. Dobra tutaj kurki sobie chodzą e, Czarną dałem, antybiotyk już mi się skończył, napoiłem ją sztucznie z strzykaweczką, no i sobie siedzi tutaj, także tak, zobaczymy czy jakieś jajeczka są, uważaj Czarny, spokojnie, spokojnie, nie ma jajeczek, no spod kwoki raczej też się nic nie wykluje, ale to już wam mówiłem, patrzcie jak fajnie światło pada tutaj na kółta. Zaraz do Was wracam, tylko zrobię mu zdjęcie. Ale, oczywiście, standardowo. Czyli, jak. O, zobaczymy, jak schodzi. Standardowo, jak chciałem zrobić zdjęcie, to kogut uciekł. No, ale nieważne. Jeszcze wam pokażę. Tutaj coś. Zrobiłem coś nowego. Coś, co już widać. Jest to podest do gęśnika. Gęśnik na. Na 90% nie będzie tutaj stał. I zrobiłem taki podeścik. Jeszcze go trzeba fajnie jakoś umocować. I tyle. Skos jest w sumie mały. I właśnie tak tu chciałem, tutaj jeszcze tak wystaje. Żeby to się fajnie z ziemią unormowało. No i tak to wygląda. Tutaj pokażę wam jak od tej strony, o tak, tam się tak zagina. A tutaj tak to wygląda. Specjalnie dawałem... Yy, przy sobie tych desek, żeby ta woda gdzieś mogła spływać i był taki fajny przewiew także tak to wygląda dajemy to tutaj i myślę, że dobrze to wygląda tutaj w zasadzie pozostaje zrobić te drzwi i, i tutaj zamocować na zawiasach tak to wygląda już ostatecznie zaraz wam pokażę, tylko umocuję Oj, nie da się Dobra, tak to zrobię mniej więcej i tyle. O. Także tak to wygląda. Myślę, że fajnie. Kurnik się też fajnie pomaluje na jakiś fajny kolor i tyle. E, tutaj tam w ogóle widziałem. Patrzcie, jakie jakieś gniazdo jest na drzewku, ale dobra. E, no i super, ja się cieszę. Jeszcze pozostaje tylko zamówić lampę z celarem, żeby tutaj zamocować w środku, żeby było jaśniutko. Paszy już dzisiaj, właśnie będę zamawiał. Także super, tutaj nic chyba nie ma. Co? Chyba nie. Dobra, no i ja się cieszę. Nie wiem, jak wy, coś nowego będzie. Jak na razie wezmę te drzwiczki. Oprę tutaj. Jeszcze nie będę ich montował, bo będzie trzeba ten kurnik najpewniej gdzieś przenieść i, i będzie trzeba. Mm, no, gdzieś go. A tak w sumie patrzę, że. Patrzcie, to się tak nawet idealnie tutaj mieści. Szerokość tego to 48 cm. O! No ale chować tego raczej nie będę. To też schowam w sumie, wiecie. O! Cyk, dobra. Niech będzie pod dachem. I no, i mówię, na 90% będzie trzeba to przesunąć. Także yy, jeszcze nic nie montuje, No, więc tak to wygląda. Lecimy do kurek. Bardzo fajny dzień dzisiaj. Cieplutko. To już wam mówiłem. I pokażę wam tutaj zmiany w ogródku. Przekopane, zagrabione, skoszone. I... A! Tu jest wstępna w sumie propozycja na postawienie gęśnika. Tylko z kolei będzie zasłaniał szklarnie. Więc trochę słabo, że tak, o tutaj i tutaj te drzwi takie moje, a tam ich. Rozumiecie. Czyli tutaj te drzwi takie te moje robocze, przy których przed chwilą byliśmy, te co będą się otwierały te z szybą. I tutaj te drzwi, i tak postawione, no ale zacieni tą szklarnię. Dlatego myślę, że patrzcie jak tutaj kopią, masakra. Nie wiem czy Wy to widzicie na kamerze chyba widzicie jakie one górki potrafią robić tutaj też o, tu ładnie trawka posiana cyk, pięknie czekamy, no albo wtedy tutaj bym szedł, tutaj mam w sumie drogę prostą także tutaj i w sumie jakoś tutaj by mogło być trochę tak z bomby bym powiedział na środku ale jest to też jakaś. Yy, jakaś. No jak, jak, jakaś opcja. Także jeszcze do, to jest do przemyślenia. Trzeba to gdzieś umiejscowić. Aha, no i zapomniałem wam powiedzieć: skoro on tutaj będzie stał, to gęsi będą puszczane z kurkami. To nie przeszkadza w ogóle, ale nawet w sumie fajnie, bo nie będę musiał nic im grozić. Będą razem z kurkami i super. Więc myślę, że. Na, raczej na 100% będą one na wybiegu z kurami. Dobra, lecimy do. W sumie nie wiem jeszcze gdzie. Zobaczymy gdzie. Witam Was. Yy, godzina chyba jakoś 19, coś takiego. Tak, 19.20 dokładnie. Yy, I patrzcie, co zrobiłem. Od dziadka dostałem fajny nowy sznurek, który się sprawdza. Patrzcie, nawet taki fajny odgłos wydaje. O Jezu, prawie ty. To... O. Taki, no... już nie chodzi o ten odgłos, ale generalnie fajnie to e, fajnie działa. Także to dobrze. E, no i co? Sprzątnięte w kurniku, ja tak lubię. Bardzo fajnie. E, zaraz sobie pozbieramy jajeczka. Myślałem, że okna nie ma przez chwilę. Takie czyściutkie, bo umyłem żeby było czyściutko, sobie poukładałem tutaj pozmiatałem różne rzeczy, bo dzisiaj trochę pracy miałem no i co, bierzemy dwie wytłaczaneczki no już, za, właśnie tak to jest jak za dużo stów włożę to później ciężko to się wyjmuje w ogóle pytaliście mnie w komentarzach, bo właśnie dzisiaj wleciał filmik o tych o, kolejnej, o kolejnych stratach chodzi o, mianowicie chodzi o E, o stratę e, kurek, e, kurki Sirki, i pytajcie mi się, czy odrobaczałem. E, moi drodzy, tak odrobaczałem, dlatego właśnie jestem tak e, zaskoczony o co tu chodzi. Bo gdybym nie odrobaczał, no to wiadomo, że e, można by było się domyślać. E, kurki dostałem przecież te. No, widzicie sami, no co jakiś czas. Dostałem te świeże owoce, warzywka, resztki po prostu z domu. I yy, pytaliście mnie, czy te środki są na pewno dobre, które stosuję. Wiecie co? Ja psikam wszystkie kury, także jakby było coś z tymi środkami nie tak, to raczej by wszystkie, na wszystkich to się przełożyło. Yy, no ale... E, tak, to są środki z certyfikatem normalnie e, i raczej nic z nimi nie powinno być nie tak. E, no więc wszystkie środki, jakie używam, raczej są. E, znaczy, no raczej, no na pewno są ze zgodą, e, z certyfikatem i tak dalej. E, wszystko jest zgodnie z jakimiś tam zasadami, z tymi e, zwierzęcymi. Że można stosować dla zwierząt, i tak dalej. Także o to się nie martwię, bo to na pewno przeszło szereg testów, zanim trafiło do produkcji. Dobra, jesteśmy na dworze. Jak widzicie, zresztą trawkę podlewałem. Już myślę, że dzisiaj nie będę podlewał. Fajnie jest podlana. Czekamy, tylko niech rośnie. Zamkniemy kurki. I cyk jak tam kurki u was. Jak tam dobrze. No widać zresztą, że podciąłem. Sami zobaczcie, że podciąłem te e, kuperki kurą. E, no i super, cieszę się. No tylko wszystko fajnie. Tylko niefajnie, jeżeli chodzi o, te, o ten stan kurek. Ruda i biała jak najbardziej OK. Seramy też, kogut również od Silek. Ta czarna jedynie. No, i uniosek w sumie też wszystko ok, ale nie był to najlepszy czas w mojej, w mojej całej tej karierze, bym powiedział. Chodowcy, to Wam z góry mówię: był to chyba najgorszy okres, bo jeszcze takiej sytuacji nie miałem przez 4 lata. No, ale no, co? No, trzeba iść dalej i się nie poddawać, prawda? Trzeba szukać rozwiązań, szukać chorób. I tak dalej. No. Więc lecimy jeszcze tutaj do kurnika. Tak w sumie yy, fajnie teraz trzymam kamerę, tak wyżej. Zobaczymy, czy jest Trixie z czarusiem. Nie ma ich. Chyba nie ma, nie? Nie ma. Gdzieś sobie łażę tam. Ok. No dobra, moi drodzy. Ja później zamknę kurki. Już pod Waszą nieobecność. E, dosypię zaraz jedzonka Jajeczka pozbieraliśmy Pamiętajcie, łapka w górę, miły komentarz e, Dajcie suba na kanał I oczywiście pamiętajcie W opisie macie linka do Patronaita, Facebooka oraz Instagrama e, Zapraszam was A my widzimy się w kolejnym odcinku Do następnego, cześć!